Siemano, my jesteśmy w Łodzi przed, dosłownie na kilka godzin przed galą K S W sześćdziesiąt cztery. Ze mną Arek Tańcula, siemanko Arku.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochani.
Widzieliśmy się ostatnio w Chorzowie dwa tygodnie temu podczas P T W, wydarzenia wrestlingowego. Wtedy jeszcze tak się uśmiechałeś, nie mogłeś powiedzieć, co z tym rewanżem. W międzyczasie okazało się, że już sprawa klepnięta i znów będzie akcja z Muranem.
No wiesz, no rozmowy były od dawna prowadzone, były prowadzone przez różne federacje, różne oferty, aż w końcu przyszła wreszcie oferta od mojej rodzimej federacji, e, która była praktycznie ofertą nie do odrzucenia, więc...
Bo ty też mówiłeś, że twój kontrakt z Fame'em się kończy, czyli rozumiem, że został przedłużony, tylko pytanie na ile? Czy to jest tylko walka z Muranem, czy on dłuższy okres czasu?
Znaczy kontrakt mam podpisany na dwie walki teraz, ważność tego kontraktu jest do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale jak wszystko pójdzie zgodnie z moją myślą, no to już w marcu się ten kontrakt, kontrakt znowu skończy i będziemy negocjować kolejny. Mam nadzieję, że już jako posiadacz pasa Fame M M A.
Czyli taki, rozumiem, jest twój cel. Muran to tylko przystanek, a później walka o pas.
Taki jest mój plan, tak. Muran jest tylko... Yy, nie, to był, to, kurczę, to nie jest... Kurde, żeby znowu nie było, zaraz powiem, że jestem arogancki i dostanę po piździe, to się nauczę, więc czekaj, muszę zważyć słowa. E, oczywiście, że nie. Muran nie jest tylko przystankiem, jest takim chęcią wyrównania rachunków, e, oczyszczenia tej swojej tam skazy z poprzedniej wygranej, która była, e, no, z której nie jestem zadowolony. E, no a przy okazji, kurczę, no nie ukrywam zarobienia pieniędzy, tak? No tutaj naprawdę dobre pieniądze i, i, to, i, i to też mnie po prostu skusiło. Druga rzecz jest taka, że ta walka no, naprawdę jest, e, no ludzie na nią czekają. No nie ma, kurczę, znowu, znowu jest e, tak, że wiesz, przed walką z Malczyńskim nie miałem tak jak teraz, że ludzie mnie zaczepiają i rozwal tego Murana, ja cię musisz go pokonać. I tak jest, teraz to znowu jest, teraz nawet tutaj przed K S W, no to każdy, kto podchodził, to mówił, że muszę mu dojebać, muszę mu dojebać. Więc jednak ludzie się interesują i ludzie czekają na to, na to starcie.
No właśnie, jak to zrobić? Bo od maja Mateusz też był w gazie, stoczył kilka pojedynków i mam wrażenie, że z walki na walki, z walki na walkę wygląda coraz lepiej. Mówisz, że jest niedosyt po tej pierwszej wygranej z twojej strony. To w takim razie jaki jest twój pomysł, jaki jest plan, żeby teraz się zaprezentować w stu procentach tak, jak chcesz?
Wiesz co, no w pierwszej walce to przede wszystkim siadła mi głowa. Ja dałem się wciągnąć w ich gierki, po, podeszłem do tego bardzo emocjonalnie. No ja tam miałem normalnie białą gorączkę, człowieku, ja tam napierdalałem na oślep z całej siły, pospinany samymi rękami, w ogóle nie myślałem, żeby, wiesz, użyć tam jakiejś innej płaszczyzny, a kurczę, ja naprawdę mam spo, całkiem spoko zapasy, trenujemy właśnie z Robertem Ruchałą, trenujemy w grapplingu, mam dobre partery, jeszcze nie miałem okazji tego pokazać, no ostatnio pokazałem, że szybko się wybroniłem po prostu z wejścia w nogi i, no i w parterze skończyłem, ale to jeszcze nie jest to. Jedynie w sumie przy walce z Alanem tam, tam, tam dużo było parterów, to tam coś pokazałem, więc myślę, że Tutaj może być kluczem zmiana płaszczyzn, nie skupianie się tylko na stójce. Też nie mówię, że fajnie by było go uszczelić i znokautować w stójce, co jest niby niemożliwe, ale wiesz, no jednak by było fajnie, jakby no taki knockout po prawym czy po lewym sierpowym jakby padł, to już by była, wiesz, kropka na D. No, ale wracając do twojego pytania, myślę, że tutaj kluczowe będzie zmiana płaszczyzn, nie skupianie się tylko na jednej, tego, czego nie zrobiłem w poprzedniej walce, czyli po prostu tylko sama stójka, same ręce, ja nawet nie kopałem, a przecież też kopię, też umiem kopać, także e, chciałem, zobaczycie w sumie.
Dobra, ostatnie pytanie o Muranów. E, mówisz o tym, że dostałeś białej gorączki, że wyprowadzili cię z równowagi, że grałeś w ich gierki. E, bo mam wrażenie, że przed tym Fame M M A, na którym wy walczyliście, oni byli agresywni, można powiedzieć trochę, zaczepiali. Teraz jest diametralnie inaczej. Teraz są spokojni, teraz są uśmiechnięci i właśnie jak wyczuć państwa Murańskich, bo obserwuję też relacje Mateusza, ostatnio tam zaczepiał ci, Areczku, coś o nocleg chodziło.
Stoję już, stoję już pod tym, pod Ergo Areną, stoję i czekam. No to się trochę poczeka, nie? Jeszcze miesiąc. <laughs>
No i inny klimat właśnie. Jak ty to odbierasz, jak ich rozgryźć?
Słuchaj, no nie wiadomo, czy to jest cisza przed burzą, bo poprzednio też było na pierwszej konferencji, nie było aż tak, aż tak dużo dymu, dopiero potem się to wszystko zaczęło. E, czy rzeczywiście to jest jakaś zmiana z ich strony, bardziej sportowe podejście? E, nie wiem, no jeżeli to będzie bardziej sportowe podejście, to dla mnie lepiej, bo wiesz, ja, ja wolę tu, żeby była cisza, skupić się na walce i w ringu pokazać, czy tam w klatce pokazać to, e, co mam pokazać, a nie świrować Murana, wiesz, przed walką, nie?
Koniec Fame M M A, dziś jesteśmy na K S W sześćdziesiąt cztery. Rozumiem, Team Ruchała. Widziałem u ciebie już na Instagramie, mocno wspierasz swojego kumpla.
Tak jest, jest Team Ruchała, on tak wiesz, jest zawsze u mnie w narożniku będzie, ja jeżeli mogę, a dzisiaj mogłem, no to też będę zawsze na jego walkach. Eee, udało mi się tu jeszcze wejść jako media, jako produkcja, więc mogę się trochę tu poszwędać, ponagrywać fajny materiał na YouTube'a, na który serdecznie zapraszam. Będzie backstage z tego, jeżeli nam autoryzują też, bo musimy to wysłać do autoryzacji, a ja lubię, wiesz, nie wiem, bo ja dużo gadam tu o Fejmie, porównuję do Fejmu i mam nadzieję, że oni nam to puszczą <laughs> potem, ten materiał.
Nie, no myślę, że K S W też y, czuje klimat, że tak powiem. Y, najbardziej wyrównane starcie u bukmacherów, właśnie Roberta Ruchały z Patrykiem Kaczmarczykiem. Te kursy są praktycznie takie same.
Słuchaj, no to są dwóch bardzo dobrych, młodych, ambitnych zawodników. Obydwoje mają zero w, z, kurczę, w swoich, nie mają żadnej przegranej, więc no jak to, jak to wycenić? No nie jesteś w stanie, jak ja jakbym był macherem, też bym nie wiedział, jak to zrobić, to i tak dość wysoko dali, bo ja bym zrobił jakieś złoty pięćdziesiąt na złoty pięćdziesiąt, a zrobili złoty dziewięćdziesiąt na złoty dziewięćdziesiąt, więc e, no ja postawiłem, postawiłem, postawiłem na Roberta, także czekam na jego wygraną.
Pudzian czy Bombardier dzisiaj?
Pudzian. Myślę, że bo kurczę, myślę, że on szybko, no po prostu w niego wjedzie i go skończy.
Przed czasem.
No jak widziałem, jak, jak Bombardier się rusza, no to jest wielki kolos, on w ogóle nie wiem, czy on ledwo chodzi, a co dopiero kurwa walczyć. Może w zapasach, jakby gdzieś tam chwycił, przewrócił, no to może być problem, to się może z niego nie, nie wiesz, spod niego nie wyjść, ale myślę, że Pudzian to załatwi po prostu szybko, wpadnie w niego kilka bombów i będzie jak z Bobem, z Bobem Sabem, tak? Ja tak widzę taki scenariusz.
Arku, życzę zdrowia w przygotowaniach i nie możemy się już doczekać kolejnych emocji związanych z tobą, z Murańskimi. No to już tak weszło, w, można powiedzieć, freakowy świat M M A w Polsce, że no, tylko zostaje nam czekać i cieszyć się.
Jak ktoś mi kiedyś powiedział, że Tańcula i Murański to jak Bolek i Lolek, <laughs> kurwa. Nie wiem, czy to fajnie, czy nie.
Tylko kto jest Bolek, kto jest Lolek. Chociaż w sumie no tak.
<laughs> Nie, bo niech będzie, wiesz co, może jak Pinky i mózg, nie? <laughs> A wiadomo, kto jest mózgiem.
Okej. Dzięki bardzo.
<laughs> Cześć.